Z którejkolwiek strony spojrzymy, nad rozleglą panoramą Nowej Warszawy góruje strzelista ażurowa konstrukcja. Pałac Kultury i Nauki imienia Stalina. Piętro po piętrze rośnie w sercu Warszawy wspaniały pomnik polsko-radzieckiej przyjaźni. Dymitr Szewczenko pochodzi z Kijowa, a Paweł Ilin z Moskwy. Na 26. piętrze pracuje spawacz Mikolaj Prokopienko i jego pomocnica Marusia Haplan. Ponad 4000 radzieckich robotników, techników i inżynierów buduje najwspanialszy gmach polskiej stolicy. Obok specjalistów radzieckich pracują na budowie warszawscy robotnicy i majstrowie. Dniem i nocą pnie się w górę Pałac Kultury i Nauki, dar przyjaźni narodów radzieckich dla Polski. Próg wodny na Odrze, wielka inwestycja sześciolatki. Pod miejscowością Brzeg, na najbardziej zaniedbanym odcinku Odry, powstaje zespół potężnych urządzeń, które znacznie poprawią żeglowność rzeki. Na 800-hektarowym placu budowy wyrosła betonowa zapora, która zmieni koryto Odry, kierując jej wody na śluzę. Próg wodny na Odrze, dzieło polskich budowniczych, otworzy górny bieg rzeki dla zestawów transportowych złożonych z 1000-tonowych barek.
Równocześnie przeprowadza się prace mające na celu pogłębienie dna Odry. W tym celu zmontowano tzw. refuler, urządzenie hydromechaniczne wypróbowane w Związku Radzieckim na wielkich budowlach komunizmu. Refuler wybiera z dna rzeki piasek i silą sprężonego powietrza przerzuca go na odległość 800 metrów. Próg wodny na Odrze to jedna z prac przygotowawczych w dziedzinie realizacji wielkiego planu przeobrażenia przyrody w Polsce. Nad uprawami ziemniaczanymi zawisło wielkie niebezpieczeństwo – stonka, żarloczny chrząszcz, który rozmnaża się z błyskawiczną szybkością. Gdziekolwiek się zjawi, sieje zniszczenie. Do walki z niebezpieczeństwem stanąć muszą wszyscy. Grupy lustracyjne złożone z młodzieży i dorosłych przetrząsają każde pole, każdy zagon ziemniaczany. Znalezione szkodniki zbiera się do butelek napełnionych wodą z dodatkiem nafty lub soli. Nie wolno zostawić na polu ani jednego chrząszcza, ani jednej larwy. Wiecha oznacza, że wykryto ognisko stonki. Miejsce wokół wiechy trzeba oczyścić i wypalić. Indywidualna lustracja zakończona. Dalsza walka należy do drużyn interwencyjnych. Państwo dostarcza aparatów i środków owadobójczych, ale odpowiedzialność za walkę ze stonką ponoszą Rady Narodowe, instruktorzy ochrony roślin, każdy członek spółdzielni, każdy pracownik PGR-u i każdy indywidualny gospodarz. Rząd wzywa całe społeczeństwo do współdziałania w wykrywaniu i likwidacji ognisk stonki. Zbliża się 1 września. Szkoły warszawskie sposobią się na przyjęcie swoich wychowanków. Pachnie świeżą farbą, zaprawą do podłóg i czystością.
Trzeba wszystko tak przygotować, by młodzież wracająca z kolonii mogła od razu zabrać się do nauki. Nie zapomniano oczywiście o książkach szkolnych. Wydawnictwa zakończyły pracę w terminie, a wszystkie punkty sprzedaży zostały zawczasu zaopatrzone w komplety podręczników i pomocy naukowych. Kiermasze książki gromadzą już pierwszych nabywców. Nie trzeba biegać po kilku księgarniach, żeby wybrać książki dla jednej klasy. Dorośli zrobili swoje, a teraz kolej na młodzież. W nowym roku szkolnym liczymy na same czwórki i piątki. Jaskinie i groty Doliny Kościeliskiej to jeden z najpiękniejszych i zarazem najmniej zbadanych regionów Tatr. Wraz z grupą odważnych grotolazów z zakopiańskiego oddziału PTTK udajemy się na wyprawę odkrywczą pod Kopę Magury. Badania wykazały, że z tej strony musi się znajdować wejście do wielkiej groty typu szczelinowego. Emocjonujące, prawda? Jest wejście. Teraz zapalimy latarki i pochodnię magnezjową. Tatry uparcie bronią swoich tajemnic, ale ludzie także potrafią być uparci. Uparci i odważni. Musimy dokładnie zbadać wnętrze groty i sprawdzić, czy istnieje drugi wylot. Czy wiecie, co to jest? Czaszka niedźwiedzia jaskiniowego. Wyprawa skończona. Niebawem PTTK wyposaży grotę w stopnie, drabinki, znaki informacyjne. Dzięki odwadze grotolazów turyści otrzymają nowy, piękny szlak wycieczkowy w Dolinie Kościeliskiej.
W Warszawie odbył się pożegnalny występ Państwowego Ukraińskiego Zespołu Pieśni i Tańca. Hopak, popisowy taniec zespołu. Oklaskami i kwiatami dziękowała Warszawa świetnym artystom ukraińskim, których występy przyczyniły się do dalszego pogłębienia przyjaźni naszych narodów.